Cześć, witajcie na kanale Pawelaco, kanał narzędziowy. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować oto takie urządzenie. Jest to odkurzacz, odkurzacz warsztatowy marki Parkside, model P W D trzydzieści B jeden. Na tym pudełku tutaj mamy parametry podane tego odkurzacza, czyli moc tysiąc pięćset watów, zbiornik trzydziestolitrowy, przewód sieciowy sześciometrowy, przewód do odsysania trzymetrowy. Możemy tutaj zbierać wodę i możemy zbierać kurz, brud. Dodatkowo tutaj mamy masę różnych złączek, przyłączek, filtr, rurę teleskopową. W zestawie jest również worek. Trzeba tutaj zaznaczyć, że to nie jest odkurzacz piorący, tylko jest do pracy na mokro i na sucho, czyli możemy użyć dyszy, która zbiera wodę i dyszy osobnej, która zbiera pył, kurz. Jest idealny do warsztatu, garażu. Idealny służy do bezpośredniego usuwania pyłu z pił, szlifierek, z urządzeń do zasysania pyłu. Tutaj mamy przycisk do strzepywania z filtra tego pyłu, korek spustowy na wodę, jeżeli będzie konieczność usuwania wody, i dodatkowe gniazdo przyłączeniowe. Urządzenia, które możemy przyłączyć, to maksymalnie dwa tysiące dwieście watów. I co tutaj mamy? Tak, instrukcję obsługi tego typu przyłącze, dobre do odkurzania w samochodzie, rura teleskopowa, następnie tego typu wąż przyłączeniowy, taki cieniutki, gruby przewód zasilający, no i dosyć pokaźny odkurzacz. Tutaj mamy założony filtr, który tutaj w ten sposób odkręcamy. W zasadzie tylko przekręcamy w lewo, żeby go wyciągnąć. Tutaj mamy uszczelkę w koło. No i w środku mamy akcesoria. A tutaj mamy już długi przewód. Tutaj jest torebka z dodatkowym workiem na pył.
Jedna ze złączek, pięć kółek, takie pręty, gdzie montujemy do tego odkurzacza, aby później dobrze owinąć po prostu te przewody wszystkie. Tutaj mamy dwie ssawki, jedna do czyszczenia, tam powiedzmy dywanów, a druga do odciągu wody z taką gumową tu uszczelką. Jedna mała płaska przyssawka, tutaj taka przyssawka szczelinowa i tutaj mamy taką redukcję gumową do różnych średnic, po prostu jakichś tam narzędzi. Zobaczymy. No i w środku mamy jeszcze lustro. Składana rączka, bardzo fajnie. Dobrze będzie przenosić ten odkurzacz. Tutaj mamy włącznik dwupozycyjny. Jeden to włączamy go, uruchamiamy ten odkurzacz. Drugi to mamy wtedy, gdy chcemy podłączyć jakieś urządzenie i w momencie, gdy włączymy, uruchomimy to urządzenie, to ten odkurzacz też automatycznie się po prostu włączy. Tutaj mamy obroty minimum i maksimum. Odkurzacz oprócz funkcji odkurzania posiada również funkcję dmuchawy, także możemy podłączyć go i stosować jako po prostu dmuchawa. W tym miejscu tutaj mamy funkcję dmuchawy, tutaj wylatuje powietrze. Podłączę tutaj wiertarkę. No i po kilku sekundach on się sam automatycznie wyłącza. Zobaczcie, jeszcze raz uruchamiam.
Fajna, dobra, przydatna funkcja. Tak, w tym pojemniku właśnie w tym wejściu mamy podłączenie do ssania, a tutaj mamy dmuchawę. Odkręcamy i spuszczamy wodę. Fajna opcja też. Kółka tutaj mamy z takimi zaczaskami. Trzeba to po prostu mocno wcisnąć, żeby to przylegało. Sprawdzimy, jak ta szlifierka taśmowa pyli bez odciągu. O, zapylenie, jak widać, jest bardzo duże. Także w warsztacie będziemy mieć wszystko zapylone bez takiego odciągu. A teraz użyjemy jeszcze takich redukcji, bo powiem Wam, że to po prostu nie wejdzie ten oryginalny z odkurzacza. I musimy jeszcze taką dodatkową redukcję tutaj założyć. I dopiero ten układ pozwala nam na po prostu użycie tego odciągu. No dużo lepiej teraz jest przy takim odciągu. Też jest jakieś zapylenie, tu występuje, ale bardzo mocne tutaj jest po prostu ściąganie tego pyłu. Przy uruchomieniu tego sprzętu uruchamia się oczywiście ten odkurzacz. O, jeszcze pracuje.
Teraz się wyłączył. Także bardzo ważne jest, żebyśmy mieli takie różne redukcje do tych naszych elektronarzędzi, bo inaczej nam to nie podejdzie, będziemy robić taśmą. Tutaj już jest założona taka redukcyjka. No i proszę, to nam elegancko wchodzi. A może bezpośrednio włożymy odkurzacz, rurę. Tu nie, bo to jest ta sama średnica co ta redukcja. No i tutaj nam super wchodzi, bez tej redukcji oryginalnej. No to zobaczmy, jak działa to z odciągiem. Taka wyrzynarka. No przy wyrzynarce troszkę to gorzej wygląda. Tu jest taka mała szczelinka i ona po prostu nie zdoła wszystkiego zebrać. Dlatego widać, że mimo to, że jest ten odciąg, to nie zbiera tego wszystkiego, ale dużo tego pyłu drobnego po prostu zasysa. No mam tutaj jeszcze taką redukcję, która tutaj też nie wejdzie. Bardzo tutaj krótko trzyma. Mógłbym tutaj zawinąć jakąś taśmą, ale ta część znowu nie podejdzie mi do odkurzacza. To zobaczcie, mogę tą oryginalną z odkurzacza tutaj wcisnąć. Także nie tracę tego. No ale niestety będę musiał tutaj skrócić tą część, żeby to po prostu tutaj weszło. Żeby tutaj był taki dobry, mocny uchwyt. Tak obetnę tylko około centymetra, także więcej nie potrzeba. Tak mi się wydaje. Jeżeli nie, to będziemy obcinać dalej. No i teraz jest bardzo dobre spasowanie tutaj. No i rura od naszego odkurzacza. I wszystko się trzyma elegancko.
No troszkę nam się tego nazbierało. Nie tak dużo. Takich cięć mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A zobaczmy teraz bez systemu odsysania. Teraz mamy ściągnięty odciąg. Dużo więcej jest tego pyłu. Oczywiście ten pył, który się unosi w powietrzu, jego jest znacznie więcej. Przedtem tego pyłu w powietrzu nie było takiego jak, jak teraz. Także na pewno to jest skuteczne narzędzie, taki odkurzacz warsztatowy. A zobaczmy teraz, jak odkurza na przykład w samochodzie. Wykorzystajmy tą ssawkę, żeby zrobić tu porządek. Funkcja wody w tym odkurzaczu, jaka tutaj jest, to po prostu będzie taka dodatkowa opcja. Może się kiedyś przyda, może to będzie potrzebne. Po prostu musimy być przygotowani na to, że będziemy zbierać daną wodę, bo jeżeli nam się coś wyleje, no to nie będziemy przecież z pyłem czy tam ze śmieciami mieszać tej wody. Tylko dobrze by było, jakby pojemnik był pusty w danym momencie. Przede wszystkim ten odkurzacz ma pomóc przy robieniu bruzd bruzdownicą, rowków w ścianie. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No fajnie sobie tak odkurzyć. Oczywiście możemy wyczepać tutaj te nakładki.
Muszę Wam powiedzieć, że ma bardzo dobry ciąg. Bardzo dobrze odkurza. Nawet wydaje mi się, że lepiej niż te, co mają na stacjach benzynowych. No to zrobimy teraz próbę dmuchawy.
No bardzo niewiele. Coś tam wypadło. Podsumowując, uważam, że to jest bardzo dobry odkurzacz jak na razie. Spełnia oczekiwania. W kolejnych moich filmach na pewno zaprezentuję, jak wyciąga wodę, jak odkurza. Wykorzystam te inne ssawki, które tam są w zestawie. Priorytetem u mnie tutaj jest bruzdownica. Dla tego celu został właśnie kupiony ten odkurzacz. Do robienia rowków użyję bruzdownicy Ensiela. Jest unboxing na moim kanale, także zobaczcie sobie tutaj u góry ekranu, jest link. Trzymajcie się i do następnego spotkania. Hejka!